Simon Cowell stanal w ogniu w trakcie brytyjskiego Talent? Sensacyjne doniesienia zza wielkiej wody. Simon Cowell jest jednym z najbardziej doświadczonych jurorów programów rozrywkowych na świecie. Gwiazdor od wielu, wielu lat zasiada za stolem jurorskim w brytyjskim Mam Talent. Jego charyzma i szczerosc sprawila, że dostał angaz także w Stanach Zjednoczonych, gdzie zetknął się z polska wokalistka Sarah James i zagwarantował jej udział w programie. Wciskając złoty przycisk. Chociaż mężczyzna widział już w telewizji niejedno, to co spotkało go podczas ostatnich nagrań przeszło jego najśmielsze wyobrażenia. O mały włos, a stracilby życie. Zza wielkiej wody plena do Polski szokujące wieści w sprawie tego, co wydarzyło się na planie brytyjskiej edycji Mam Talent. Okazuje się, że podczas przesłuchań jeden z uczestników poprosił Cowella o udział w jego magicznym występie i podpalił mu głowę. The Mirror poinformowalo, że bluza, w która został ubrany juror, nasiąknęła łatwopalnym płynem, którym oblał go uczestnik. Później magik przeszedł do zamknięcia głowy prezentera w pudelku, które posiadało otwór z przodu, by wszyscy mogli widzieć, co dzieje się w środku. Według doniesień uczestnik wzniecił ogień wewnątrz pudelka, a głowa Cowella zajęła się ogniem. Ten szokujący akt wywołał poruszenie wśród widzów show. Wszyscy drżeli o los ulubionego jurora. Publiczność krzyczała, sędziowie wstali z miejsc z krzykiem, wszyscy byli totalnie oszołomieni. Płomienie zostały ugaszone, a Simon wstał, wyglądając na nieco zszokowanego. Reszta sędziów odetchnęła z ulga. Gdy wrócił na swoje miejsce, opisywał informator Daily Mail. Podobno mężczyzna nie był świadomy tego, co wydarzyło się w trakcie występu. Jak podaje brytyjskie media. Informację o tym, że jego głowa stanęła w płomieniach, przekazała mu siedząca nieopodal jurorka Alesha Dixon. Simon, on ci podpalił cała głowę. To było bardzo przerażające, jesteś niezwykle odważnym człowiekiem. Uświadomiłam sobie, jak bardzo nam na tobie zależy, byłam gotowa, aby tam pobiec i cię ratować, tłumaczyła jurorka Alesha Dixon.